Pieniędzy na inwestycje można szukać w wielu miejscach. Jednym z najlepszych jest portal Gildii Aniołów Biznesu.
Ten portal to miejsce, w którym spotykają się inwestorzy z osobami, które mają świetny pomysł na własny biznes. Wystarczy się zarejestrować i przesłać projekt.
Potem wszystko dzieje się szybko. Projekt poddawany jest szczegółowej analizie. Gdy eksperci uznają, że ma szansę na realizację, umieszczany jest na platformie. Od razu jest dostępny dla ponad osiemdziesięciu inwestorów. Gdy któregoś zainteresuje, rozpoczyna się współpraca.
Dzięki platformie obie strony oszczędzają czas. Mogą wymieniać się informacjami online, uzupełniać projekt, nanosić poprawki, czy w końcu sprawdzać, jak jest oceniany przez fachowców.
A wszystko to z zapewnieniem bezpieczeństwa, przejrzystości i partnerstwa obu stron. Portal Gildii Aniołów Biznesu to nowatorskie rozwiązanie dla pomysłowych ludzi, którzy szukają odpowiedzialnych inwestorów. Dla aniołów biznesu wsparcie ciekawych start-upów to alternatywa dla tradycyjnych inwestycji, ale też sposób na ciągłą aktywność biznesową.